Serdecznie na kanale klasyka. Nazywam się Karolina Ziętek. Witam Was w pierwszym serdecznym filmie. I tak nie mogłam się go doczekać, nie macie pojęcia, bo uwielbiam święta i uwielbiam DIY, i uwielbiam moją. Malutką, najmniejszą chrześnicę i stwierdziłam, że w tym roku chciałabym jej podarować na cały grudzień coś wyjątkowego. W moim dzieciństwie zawsze był kalendarz adwentowy z czekoladkami i każdy dzień był wyjątkowy, bo ja należę do osób, które nie otwierają kalendarza od razu, tylko naprawdę codziennie, tylko jedno okienko odliczając do świąt. To zawsze było dla mnie takie fascynujące. No i przeglądałam ofertę. Wszystkich kalendarzy adwentowych dla dzieci, które są um, do kupienia w internecie i w sklepach. Pomijając już to, że są bardzo drogie, to zawartość pozostawia wiele do życzenia. Um, plus, zazwyczaj są jakieś tematyczne, przez co wydają się troszkę nudne, na przykład Lego. Um, no i też jest trochę za mała, tak mi się wydaje, na te kalendarze. No i tak sobie pomyślałam, a gdyby jej tak zrobić. Taki jej, tylko jej, z ulubionymi rzeczami, z tymi, co autentycznie lubi. Coś właśnie do Barbie, troszkę słodyczy, które lubi i tak wymieszać, żeby po prostu on był taki różnorodny, żeby nie mogła się spodziewać tego, co będzie w następnym okienku. Wpadłam na ten sam pomysł, co moja siostra i dobrze, że się zgadałyśmy, bo ostatecznie każda z nas coś do tego kalendarza wrzuci i myślę, że to jest takie fajne. Dziecko nie ma... Mnóstwa kalendarzy, tylko będzie miało taki jeden fajny swój kalendarz prywatny, zrobiony, więc tam możemy już włożyć faktycznie to, co interesuje dziecko albo też naszą bliską osobę, bo. Takie DIY nie musi być zrobione tylko dla małego dziecka. Myślę, że fajny to jest pomysł też dla par, dla partnera, z którym się mieszka, żeby stworzyć taki kalendarz. Ja całe szczęście pomyślałam już o tym rok temu i zostawiłam sobie mój wykorzystany już kalendarz, te pudełka. Stwierdziłam, że właśnie pomaluję i. Pakuje tam jakieś fajne rzeczy i będzie on wykorzystany ponownie, żeby tego nie wyrzucać. Jeżeli takiego kalendarza nie macie, to możecie po prostu stworzyć go z pudełek lub z jakichś takich torebek papierowych. Bardzo fajny pomysł, żeby zawiesić na ścianie, na sznureczkach. Każdy dzień każda torebka przypięta klamerką, więc sposobów teraz jest mnóstwo. Takie gotowe, puste kalendarze też możecie kupić. Um, ja po prostu lubię wykorzystywać coś ponownie, więc zapraszam Was serdecznie na film którego na pewno Hanie nie zobaczy, moja najmłodsza chrześnica, bo wszyscy już wiedzą, że ten film powstanie z mojej rodzinie i nikt jej nie może pokazywać mm, więc mam nadzieję, że się ucieszy, no reakcji wam nie nakręcę, bo mam taką zasadę, że nie pokazuję szczególnie dzieci, nie pokazuję mojej rodziny, ale szczególnie dzieci na, na moim kanale, więc reakcji wam nie pokażę, ale na pewno będzie otwierać codziennie z uśmiechem może coś na vlogmasach będzie widać jej rączki, jak będzie otwierać raz zobaczę jeszcze, ale nie mogę się doczekać tworzenia tego kalendarza i tego efektu i radości, no, więc zapraszam Was serdecznie na świąteczne DIY. No i czego potrzebujemy do przerobienia takiego kalendarza adwentowego z ubiegłego roku? No oczywiście farby ja użyję farb akrylowych. One bardzo fajnie zasychają, zastygają i raczej nie będzie ryzyka, że coś będzie odpadać z powierzchni. Te farby kupiłam w Action. Za naprawdę niewielkie pieniądze, a używam już ich od dłuższego czasu, są bardzo wydajne, więc nie kupowałam niczego nowego po prostu do tego projektu. Te farby też już u mnie są od jakiegoś czasu. Wydaje mi się, że kupowałam je w Lidlu, a przynajmniej były tam takie farby, więc tak. Tanie pędzelki, również z Action. No i mam sporo e, ozdób. Są to ozdoby do paznokci, jakieś cyrkonie, ogólnie bardzo tanie rzeczy. E, jakiś brokat, taki połyskujący. Ja myślę, że Haniusi się będzie podobać, jeżeli się będzie błyszczeć, więc przygotowałam kilka takich naklejek. Te na przykład kupiłam już lata temu chyba w Home menu. i jeszcze je mam, więc tak kupiłam, bo kosztowały 3,75 i stwierdziłam, że kiedyś je pewnie wykorzystam. No i myślę, że to jest dobry moment, żeby to zrobić. Tutaj mam nawet takie fajne metalowe śnieżynki. Ładne są, coś mi tutaj nie ostrzy. O, tutaj są śnieżynki, więc może też je wykorzystam. Ja takie rzeczy kupuję na AliExpress zazwyczaj. Czasem wykorzystam je do jakiejś charakteryzacji, do makijażu. Więc, no, mam takie coś. Może akurat się przyda. Więc, sobie to wszystko przygotowałam. Jak jeszcze stwierdzę, że jakiś kolor brokatu mi się przyda, to pewnie u siebie taki znajdę. Ale póki co, to jest podstawa. Oczywiście, jeszcze ołówek. Myślę, że zacznę od tła żeby sobie wszystko przygotować. Zrobię takie fajne cieniowanie tego tła. Później poczekam, aż wszystko wyschnie i zacznę szkicować jakieś postaci. Poszukałam sobie kilka zdjęć w internecie filmu oczywiście Frozen. No i zobaczę, co tutaj uda mi się skomponować, żeby było ciekawiej i żeby Hani się podobało. Nie chcę malować dosłownie całego kalendarza, żeby nie było ryzyka, że coś się stanie, więc sądzę, że skupię się tutaj. Ewentualnie coś tu jeszcze u góry ponaklejam. Więc jest czerwono, czerwono jest w środku. A Hania uwielbia Frozen, więc chcę zrobić ten klimat, ale no ta bajka kojarzy nam się z błękitem, z bielą i tak dalej, ale druga część to tam było też sporo takich jesiennych liści, różowych liści, więc myślę, że zrobię tutaj cieniowanie, tutaj może faktycznie będą góry, tutaj sobie takie zdjęcie Referencyjne przygotowałam. E, może tutaj będą góry, jakiś krajobraz, te liście takie czerwone. Nie wiem, czy kojarzycie z tej drugiej części. To one tak będą, wiecie, wychodzić z tej czerwieni. Może mi się uda coś takiego zrobić. E, to jest e, kadr z filmu, więc zobaczcie, jaka jest kolorystyka. Uda mi się tutaj upchnąć troszkę tej czerwieni, czy na przykład tak jak tutaj e, te listki. To jest też fajny motyw. To, odziwo będzie mi szybciej narysować niż jakieś postaci, żeby nie było. Oczywiście Hania by się na pewno cieszyła z takiego tutaj rysunku, ale to jest mnóstwo roboty, więc zobaczę jak mi pójdzie. No Olaf jest cudowny. No i Anna, no tutaj jest, wiecie, no Hania jest fanką Anny, Elzy. I Anny, ale Elsy chyba bardziej, więc no nie wiem, muszę się zastanowić, jak z czasem mi tutaj pójdzie. O, i tutaj jest fajny motyw, zobaczcie ten kalendarz, żeby zrobić tutaj ale takie liście. No i właśnie te takie czerwone listki, czyli ten wiatr, który był magiczny w tej bajce, no to gdzieś może tutaj uda mi się go narysować, a niebo raczej w takich błękitach, więc um, teraz się po prostu skupię na samym tle. Zobaczę, ile czasu na niego spędzę, a później będę szkicować jakieś postaci. O, tutaj jest jeszcze ciekawostka. Ja oczywiście się nie przygotowałam do tego, ale pomyślałam, że jeżeli um, nie macie takich manualnych zdolności, a naprawdę chcecie namalować jakieś postaci, boicie się, że nie wyjdzie Wam, wiecie, z proporcjami i tak dalej, no to znajdziecie w internecie sporo takich um, rysunków typowo pod kolorowankę dla dzieci, już gotowych, więc można by wydrukować na takim pergaminie e, takie kontury um, i użyć kalki. Podłożyć, odrysować, i już będziecie mieć te postaci po prostu przełożone na jakieś tło i będzie Wam lepiej. Zobaczcie, tutaj jest um, całość. Ja sobie to tak zapisałam, żeby Wam pokazać właśnie inspirację. Nie przygotowałam się, więc nie pokażę Wam, jak to zrobić, ale myślę, że pamiętacie jeszcze z podstawówki. Ja tak robiłam właśnie, że miałam rysunek, wkładałam pod niego kalkę i właśnie byłam w stanie. Przerysować. Tak to wygląda. Dobrze. Zabieram się za malowanie. Tadam! I tak się prezentuje kalendarz. Tutaj wszystko jeszcze schnie. Ja delikatnie utrwaliłam całość, a szczególnie ten brokat lakierem do włosów, więc mam nadzieję, że wszystko przyżyje. No i teraz pora włożyć prezenty do środka. Wyjmę wszystkie pudełeczka, tak jak one są żeby to spokojnie mogło w zamknięciu przebywać i schnąć. No i rzeczy, rzeczy do kalendarza. Ja od kiedy wpadłam na pomysł, że mogłabym przerobić też roczny kalendarz i stworzyć Hani taki swój własny. To zaczęłam już kolekcjonować rzeczy, które mogłyby się jej spodobać. Zabawiec AliExpress, czasem jak byłam w sklepie coś mi się spodobało, to po prostu kupiłam takie wiecie fajne, tanie rzeczy, ale które mieszczą się w zainteresowania Haniusi. I słuchajcie, podzieliłam się tym pomysłem z moją siostrą i dobrze, że to zrobiłam, bo powiedziała: "No co ty, ja też chciałam zrobić taki kalendarz sama". No i Takim sposobem są tutaj rzeczy, które zbierałam ja i zbierała moja siostra. Rzeczy również z drugiej ręki, rzeczy też nowe i kilka słodkości. Więc teraz pokombinuję, jak to spakować. Mam też sporo takich papierków, tak zwane bibuły prezentowe. One też już są em, tak, jakby ponownym użyciu, ponieważ gdzieś je dostałam, w jakichś paczkach pr w innych prezentach, więc je zostawiłam. Zawsze się to może przydać, proszę bardzo, właśnie się przydaje, więc będzie kolorowo. Wszystkie przedmioty zapakuję w te bibułki i zapakujemy do pudełek. Więc teraz wyciągam pudełeczka i trzeba rozplanować, jaką rzecz w danym dniu Hanie znajdzie. No i teraz kombinuję, gdzie co się pomieści. i nie bawimy się tymi zabawkami. I tak pomyślałam, że w jedynce damy takie buciki dla Barbie. A w dwójce będzie sukienka, więc będzie tak jakby komplecik. No i to widzicie? Jak ja mam tutaj pracować? Tutaj taka czapeczka zimowa będzie w sam raz do ósemki. Mam też jakieś małe. Majteczki, które się mogą tutaj schować Dużo dodatków zostawiają Oj skąd to jak z Wam dzieckiem coś robić Naprawdę fajne rzeczy Więc wszystko muszę tak jakoś sensownie Schować Zobaczcie jakie fajne zabaweczki tutaj są Wszystko to kochanie bardzo lubi Jest mnóstwo bucików Całe zestawy proszę zostawić Jest sweterek jest futerko dla bardziej takie różowe, więc pewnie gdzieś przy czapeczce by musiało być to futerko. Na przykład tutaj w siódemce albo o, w trójce. Hindrula! Zostaw! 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 Dobra, to zabiera się zapakowanie. gotowe, wszystko już włożyłam tutaj do środka Jędruś jest ciekawy, ale ty masz swój własny kalendarz, pamiętaj o tym pół dnia pracy mnie to kosztowało, ale to nic, bo ja uwielbiam malować to mnie bardzo relaksuje, a nie za bardzo mam na to czas, dlatego jak mogłam stworzyć coś w prezencie dla kogoś to tym bardziej to relaksuje i tym bardziej cieszę mam nadzieję, że Hania się mocno uśmiechnie jak zobaczy ten kalendarz od cioci i mamy jak jej powiem, że to ciocia malowała to, to na pewno się ucieszy, ona lubi ze mną malować więc będzie miała taką fajną też pamiątkę no i codziennie miłą niespodziankę aż do 25 jest ten kalendarz więc takie fajne rzeczy dla niej myślę, że to jest świetny pomysł na prezent kosztuje to mniej niż kupienie jakiegoś super Drugiego wypasionego kalendarza, a tutaj mamy tylko rzeczy, które autentycznie cieszą, obdarowaną osobę, więc no ja się cieszę z tego efektu. Bardzo mi się podoba takie połączenie troszkę frozen jedynki z dwójką, żeby pasowało wszystko do kalendarza. Więc tak to się prezentuje: trochę się świeci, trochę jest błyskotek, trochę brokatu. Jest Olaf, Olaf zawsze cieszy. No mam nadzieję, że Anna i Elza trochę są podobne do siebie, bo, bo wiadomo, ciężko jest tak farbami przełożyć to w 100%. Um. I jak wam się taki filmik podobał? Tanie, fajne rozwiązanie, możecie tam włożyć cokolwiek, jeżeli nie chcecie kupować rzeczy, żeby to nie było bardzo materialne, to możecie stworzyć jakieś zagadki, zabawy, rozwiązania, że dziecko otwiera, musi... Rozwiązać jakąś zagadkę, albo musi rozwiązać zagadkę, żeby znaleźć dany przedmiot czy, czy jakąś słodycz w tym dniu. Ale to może być naprawdę fajne wyzwanie i stworzyć po prostu coś tak od serca coś swojego. I tak, to by było na tyle. Pamiętajcie, że na moim kanale jest sporo już DIY, lubię przerabiać meble, więc ten kalendarz to akurat taka malutka część tego, co możecie znaleźć w playlistach i ogólnie to do przyjrzenia tego kanału, bo tam jest sporo ciekawostek nie tylko dla kobiet, każdy znajdzie coś dla siebie, coś czym, o czym można porozmawiać przy świątecznym stole z rodziną, żeby zmienić na przykład temat z polityki na coś bardziej przyjemnego. Tak tylko, tak tylko mówię. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następną niedzielę. Co niedziela, zazwyczaj rano, jest film. Pamiętać. Albo klikać dzwoneczek. On wam przypomni. Do zobaczenia!